Dzień dobry. Bardzo się cieszymy, że możemy po raz kolejny zagościć w Waszych domach, na Waszych ekranach. Z wyjątkowego miejsca się witamy, z serca klubu Dom Senior, z serca, czyli z kuchni, która jest ostatnio w, w ostatnim czasie wyjątkowym miejscem wielu wyjątkowych spotkań ze wspaniałymi e, kobietkami. Dzisiaj jest ze mną Wanda. E, z Wandą będziemy dziś przygotowywać racuchy. Mam nadzieję, że wczorajsze pączkowe święto było pyszne i mam nadzieję, że przepis dzisiejszych racuchów również będzie smaczny. Ciasto, ciasto przygotowałyśmy już wcześniej, ciasto drożdżowe, które potrzebuje chwili czasu na to, żeby, żeby wyrosnąć. Do tego ciasta tutaj posłużę się ściągą. E, potrzebne były nam dwie i pół szklanki mąki pszennej, trzy jajka, drożdże, cukier i tak e, dwa średnie jabłka.
Ja.
Jabłka dopiero za chwilę dodamy. Historie smakiem pisane, tak, taki jest tytuł naszego cyklu. I każdy, każda przygotowana przez nas tutaj potrawa jest związana z pewną historią, historią smaku. A jaka jest Twoja, Wandziu, historia racuchów?
Moja historia racuchów wiąże się z dzieciństwem, kiedy mama dosyć często robiła taki racuch, łapało się potem w rękę i biegło się na podwórko, na ogród. Przeważnie z koleżankami, było nas zawsze więcej. Także miała mama co robić.
Dużo racuchów dla wielu dzieci.
Tak, tak,
Cudownie. E, kroimy jabłuszka?
tak.
Kroimy jabłuszka. Jabłuszka pokroimy i dodamy do, i dodamy do, do naszego ciasta. Wandziu, e, a ja mam do Ciebie takie pytanie, ponieważ e, Twoja praca zawodowa, jaką wykonywałaś przed emeryturą, wiązała się z wieloma wyjazdami, podróża, podróżami do e, wielu miejsc.
Wyjazdami, podróżami po całej Polsce.
Dokładnie. Czy jest jakaś taka historia, którą chciałabyś się podzielić z tych e, podróży?
No jest taka z okresu stanu wojennego, kiedy wracałam do domu, byłam wtedy na Śląsku po raz pierwszy w ogóle, w Katowicach, bo tam akurat mieszkałam w pokojach gościnnych i następowało podczas stanu wojennego wyłączanie prądu w Katowicach. Ja akurat wsiadłam do windy i nie zdążyłam daleko pojechać, to była stara winda, przeszklona, duża dość.
Wyłączono prąd i winda stanęła między piętrami. Ja byłam sama w tym gmachu. Dopiero z rana przychodził strażnik. Nie miałam możliwości wydostać się z tej windy. Całą noc spędziłam w windzie. Nie panikowałam wyjątkowo, mimo że jeszcze wtedy byłam młoda. Rozejrzałam się, położyłam chusteczki papierowe na podłogę, usiadłam, żeby nie tracić za dużo tlenu, bo nie wiedziałam, czy wytrzymam i jak długo. I siedziałam, oparłam się o ścianę i siedziałam całą noc do rana. Z rana dość późno przyszedł strażnik, zobaczył mnie, dopiero mnie wypuścił, uruchomił windę. Niestety nie nadawałam się w tym dniu do pójścia do pracy. Także to takie wspomnienie trochę dziwne.
Ale takie dobry scenariusz na, na jakiś film pełen grozy.
To znaczy, no nie wiem, czy może dlatego, że byłam młoda, nie zdawałam sobie aż na tyle sprawy i może dlatego zachowywałam się w miarę spokojnie, bo mogło być gorzej, mogła ta winda spaść ze mną przy tych wahnięciach, z tego co potem się dowiedziałam.
Mm. Katowice. To nie tylko przygoda z windą, prawda?
Nie, i to nie tylko Katowice, bo ja pracowałam wtedy w Rudzie Śląskiej, a mieszkałam w Katowicach. I w Rudzie Śląskiej przeżyłam swoje pierwsze tąpnięcie. Nie wiedziałam, co to jest i co się dzieje, bo szafa metalowa się przesuwała po podłodze. To było coś makabrycznego, prawie jak trzęsienie ziemi. Nie wiedziałam, że coś takiego się dzieje, nie wiedziałam, dlaczego w nowych budynkach pękają ściany. Wtedy się po raz pierwszy dowiedziałam o tym.
A dlaczego pękają?
No, od tych wstrząsów. Te wstrząsy są dosyć często i to wygląda jak trzęsienie ziemi, dosłownie.
Mhm. I takie odczucie?
Tak. Bo huk tej przesuwanej szafy, te kasety, ja się zastanawiałam, dlaczego tam pracownicy są tak porządni, że za każdym razem zamykają drzwi, zamykali, żeby nie wypadło coś na kogoś.
Mhm.
Także to nie było przyjemne.
E, Skolwin. Bo, Wandziu, można powiedzieć, że ty jesteś stąd.
Rodo, rodowita skolwinianka, tak.
Dosłownie stąd.
Ja się urodziłam w Skolwinie.
Mhm.
I to dosłownie. Bo urodziłam się przy ulicy Artyleryjskiej siedemnaście. I to dość późno, w późnych godzinach. A przyjęła mnie moja przybrana babcia, bo swoich babci nie miałam. Jedna zmarła w czasie wojny, druga gdzieś na Syberii. Nie miałam okazji poznać ani jednej, ani drugiej. I ta przybrana babcia miała na imię Walentyna.
Wandzia, jest jeszcze coś takiego bardzo charakterystycznego dla twojej osoby.
Hmm?
Twoje pasje.
Znaczy ja mam różne pasje. W tej chwili taka moja największa pasja to szaradziarstwo. To szeroko pojęte. Nawet próbuję układać. Nie wiem, czy coś mi z tego wyjdzie, ale ja mam wiele pasji.
Mhm.
Tu odnalazłam wiele pasji w klubie.
Jakie?
Śpiewanie w chórze, robienie w glinie. Po raz pierwszy robiłam tu w glinie, jak robiliśmy do tego żurawia.
Mhm.
To było w ogóle moje pierwsze zetknięcie się z gliną, ale bardzo mi się spodobało.
Mhm.
E, informatyka, angielski. Kiedyś nie wolno było mi <laughs> studiować angielskiego. Teraz okazuje się, że mogę.
Na szczęście czasy pewnie już minęły i można.
Tak, zmieniło się. Jest zupełnie inaczej. No i poznałam tu wiele ciekawych osób. Też z pasją, podobno jak ja.
Mhm.
Także podoba mi się wiele rzeczy, które tu robimy. Malowanie, plastyka, czytanie, pisanie, ćwiczenie pamięci. Naprawdę jest fajnie.
Bardzo, bardzo mnie to cieszy. Bardzo mi miło słyszeć coś takiego. Wandziu, a jak odnajdujesz się jako czytająca babcia?
Świetnie, to mi się bardzo podobało. Trochę się bałam pierwszy raz, bałam się, jak szłam do żłobka, jak dzieci zareagują. Po prostu miałam doświadczenie.
Ja tutaj, ja tutaj wejdę, wejdę jeszcze Wandzi na chwilkę w słowo. E, prowadzimy taką ciekawą, myślę, e, akcję czytania, czytania bajek dzieciom. Jeździmy do szczecińskich żłobków i przedszkoli z przygotowanymi opracowaniami bajek, wierszy polskich klasyków, z rysunkami własnoręcznie wykonanymi przez, przez panie.
Z rysunkami.
I tutaj Wanda jest właśnie jedną z tych um, osób, które bardzo mocno zaangażowały się w, w cały, cały projekt. I już więcej nie przerywam.
No, nawet dzięki temu zostałam zaproszona na Wigilię.
Tak, to było bardzo wzruszające.
Tak, do państwa, których córeczka chodziła do żłobka, jednego z tych, do których chodziliśmy. Było to bardzo miłe i wzruszające.
Opowiesz, Wandziu?
Nie jestem w stanie.
A ja mogę?
Możesz.
Dobrze. Byłyśmy na spotkaniu przedświątecznym w żłobku, w którym po przeczytaniu świątecznej, świątecznej bajki był czas na, na takie swobodne rozmowy i padło pytanie na temat tradycji świątecznej i sposobu spędzania wigilijnego wieczoru. I Wanda wtedy powiedziała, że święta będą dla niej samotnymi świętami. I tego samego dnia, czy dnia następnego, dostałyśmy telefon, że jej rodzice jednego z dzieci, z dziew- dziewczynki będącej wtedy na tym, na tym spotkaniu, chcieliby zaprosić Wandę do siebie, żeby razem z nimi spędziła wigilijny wieczór.
Dziewczynki.
I tak też się, i tak też się stało. Wracamy do przygotowywania naszych, naszych pysznych racuchów. Jabłka już mamy pokrojone. Co dalej z nimi będziemy robić, Wandziu?
Posypiemy cynamonem z, zmieszanym z cukrem.
Nadadzą nam fajnego smaku i aromatu, właśnie.
Mieszamy. Smaku i aromatu.
Proszę bardzo. Mmm, zapach cynamonu. A jak pachniały wasze domowe racuchy?
To znaczy różne, bo mama robiła nieraz z jakimiś dżemami, które były w domu, dodawała, smarowała nam. Mazani byliśmy nieraz tymi dżemami. Nie zawsze było, nieraz z gruszkami, nieraz same tylko.
A co jeszcze takiego charakterystycznego e, robiliście w domu? Takie około tłusto-czwartkowego.
To znaczy moja ma-, moja mama, moja mama robiła róże karnawałowe, ja jej pomagałam. To wymagało dość sporo pracy, bo wycinałyśmy dużym kieliszkiem, szklanką i małym kieliszkiem. Trzeba było potem nacinać, kleić to białkiem, wciskać palcem, żeby się wygięło i później się smażyło na tłuszczu.
I rzeczywiście kształtem przypominały róże?
Tak, przypominały róże, dekorowało się w środku albo wiśnią z konfitury, albo dżemem, albo galaretką.
Mhm.
Bardzo ładnie wyglądały dekoracyjnie, posypane były cukrem pudrem. Także świetnie smakowały, bo ciasto podobne jak na chruściki, tyle że wymagało dużo pracy, ale ładna dekoracja stołu była.
Pysznie. Dobrze, już mamy posypane jabłka z cynamonem i z cukrem. Teraz lekko je wymieszamy. Możemy, Wandziu, przygotować mi e, ciasto. Ciasto pięknie nam wyrosło. Proszę, możesz mieszać. A ja dosypię trochę jabłek. Może wszystkich nie będziemy wrzucać. A Wandziu, a powiedz mi, skąd twoi rodzice są? Bo wiemy, że ty stąd.
Moi rodzice pochodzą z warszawskiego, dawnego, bo w ogóle z okolic Mławy i mama i tata.
Mhm. A jak to się stało, że znaleźli się właśnie tu?
To znaczy, ja nie pamiętam dokładnie jak, to, jak się zapoznali, ale tutaj ściągnęła mamę siostra cioteczna, która mieszkała też na Artyleryjskiej, obok. Namówiła, że tu jest inaczej, bo mamie tam po wojnie wszystko zabrano. Mama nie chciała tam po prostu mieszkać. Ciocia ściągnęła tu mamę, chociaż później mama żałowała, że tu przyjechała, że nie pojechała gdzie indziej.
A ty, Wandziu, chodziłaś jeszcze do szkoły
Na Inwalidzką do siedemnastki nie ma, której, z której tylko zdjęcia są.
tej, której już nie ma.
Chodziłam tam w pierwszej klasie, uczyła mnie pani Soboń, ale to też było ciekawe. Mając trzy i pół roku nauczyłam się czytać. Czytałam i właśnie w pierwszej klasie rozrabiałam. Byłam wyrzucana z klasy, to znaczy niedosłownie.
Siedmiolatka wyrzucona z klasy za rozrabianie.
Wysyłano, wysyłano mnie do biblioteki, bo ja tam chętnie pomagałam pani w bibliotece, także nie kręciłam się po korytarzach. Byłam w bibliotece i byłam szczęśliwa, bo byłam w swoim żywiole.
Czyli można było rozrabiać, jak taką karę się dostawało.
Tak, tak. No, robiłam to nieraz specjalnie, żeby właśnie dostać taką karę. Nie wiem, czy dobrze.
Dobrze, chyba już wszystko mamy. Racuchy pachną
Wspaniale.
wspaniale jabłkami i cynamonem. Zostało nam jedynie posypanie ich cukrem pudrem, takie dopieszczenie. Zobaczymy później, jak smakują.
I smacznego.
Proszę bardzo.
Jeśli szukacie jakiegoś pomysłu, jakiejś inspiracji na pyszne popołudnie przy kawie, najlepiej z przyjaciółmi, myślę, że racuchy będą doskonałym rozwiązaniem. My za chwilę je sobie zjemy, więc życzcie nam smacznego. Bardzo dziękuję, Wandziu, za to, że dzisiaj mogłyśmy się przede wszystkim spotkać, porozmawiać i przygotować te, te pyszne racuchy.
Dziękuję.
Wam dziękuję za to, że byliście z nami i mam nadzieję, że już wkrótce do zobaczenia tutaj w Klubie Seniora na żywo.
Na, na żywo.
I mam nadzieję również, że do zobaczenia przy kolejnej produkcji Historii Smakiem Pisanych. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.